Dzień dobry, witamy Was bardzo, bardzo gorąco w kolejnym odcinku podcastu FanCast. Dzisiaj porozmawiamy sobie o nowej generacji konsol, czy warto w nią inwestować i także zahaczymy o temat cen gier. Dzisiaj w składzie pełnym, ja nazywam się Kuba i ze mną jest Mariusz i Mateusz.
Siemanko.
Zapraszamy do oglądania.
Panowie, nowa generacja zadebiutowała no już kilka miesięcy temu, ponad pół roku temu, w listopadzie zeszłego roku. Ja jestem to jedyny w tym gronie posiadaczem sprzętu nowej generacji i może będę bronił, może nie będę bronił, zobaczymy. Temat jest taki, czy opłaca się w tym momencie kupić konsolę P S pięć czy Xboxa Series X? Plus jest taki, że teraz, wydaje mi się, pierwszy raz od czasów premiery gier mamy te konsole dostępne od ręki, czyli możemy wejść sobie na stronę Media Expert, R T V, et cetera, et cetera i wziąć sobie tę konsolę, kupić. Wiadomo, ona nie jest dostępna samodzielnie, tylko trzeba w jakimś zestawie ją kupić, więc kosztuje pewnie trochę więcej. Natomiast dostępność już jest, teraz tylko pytanie, czy warto. Mateusz, twoja opinia.
No właśnie mnie to trochę boli, że one są w samych tych zestawach, że nie idzie tej konsoli dostać pojedynczo. Trochę rozumiem jakby sprzedawców, no bo wiadomo, że chcą jak najwięcej wydolić, skoro jest popyt, jest, jest podaż, jest popyt, tak?
Tak.
Eee, więc no to całkowicie normalne. Ale jednak ta cena jest stanowczo za wysoka chyba jak na początek na, na, na tę. Ona, ta, ta konsola miała oscylować gdzieś tam za dwa sto, dwa dwieście chyba, tak? Dobrze pamiętam?
dwa dwa dziewięć dziewięć, taka była cena
Tak.
No, no to za, to, to za dwa sto, no.
wyjściowa.
A masz same zestawy, które kosztują, nie wiem, po dwa osiemset.
Nie, dwa, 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 dwa trzysta. dwa trzysta.
No, no to dwa trzysta, no, no. A masz y, zestawy, które kosztują po dwa osiemset, dwa dziewięćset, nie? Y, albo w ogóle jakieś Janusze biznesów, którzy powykupywali te konsole i sprzedają za trzy albo więcej jeszcze, nie? Więc to w ogóle...
Nie, no nie mówimy o, o, o O L X-ie i tych innych tam w serwisach, tylko mówimy teraz, nie wiem, wchodzimy sobie na dowolny zestaw, nie wiem, na jednej ze stron popularnych ze sprzętem. Zróbmy sobie taki szybki test. Mam, konsola jest za trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt złotych, czyli mamy w tym tak, konsolę, pada, czyli to jest dwa trzysta, tak liczymy, i trzy gry. Czyli Returnal to jest Star Wars Squadron i All Destruction, czyli te gry tak byśmy zaokrąglili, tak za pięćset złotych kosztują. Czyli no trzy tysiące czterdzieści dziewięć złotych.
I za ile jest cały zestaw? Okej, okej. No to... No to
No i moim
Czyli mniej
niby się to pokrywa,
problemem jest to...
więcej dwieście złotych więcej powinniśmy sklep wierzy niż całość to wychodzi, tak policząc po takich normalnych cenach.
ale... No dobra, a ty zapłaciłeś ile za cały, za cały zestaw, za wszystko, co tam miałeś, co kupiłeś?
Ja zapłaciłem z padem drugim i jeszcze ładowarką do, do padów dwa siedemset coś.
No to widzisz, masz odpowiedź jakby na wszystko, że teraz te oferty, które są, są po prostu chujowe. Yy, I nie powinno to tak wyglądać, no ale skoro wyprodukowali zbyt mało tych konsol, no to nie ma się co dziwić, nie? W sumie.
Znaczy wydaje mi się, że nawet wyprodukowali więcej, tak by ich nie było, bo jest taki popyt, że ciężko byłoby to, wiesz, zaspokoić, bo tyle ludzi chce mieć P S pięć.
Ale, ale mnie to trochę dziwi, jakby oni nie przewidywali tego, że będzie taki hype na tę najnowszą generację, czy to może był jakby, nie wiem, planowany zabieg, żeby wypuścić ich jakąś ilość, żeby później podbijać tę cenę? Nie wiem. Też w sumie właśnie, właśnie o tym, właśnie to chciałem powiedzieć, że, że właśnie, że może sklepy po prostu nałożyły jakąś marżę sobie na to, żeby zyskać jak najwięcej, nie?
Nie, ale wiesz co, oni nie podbijają, Sony nie podbiło tej ceny, Sony dalej ma tą samą cenę, tylko sklepy to podbijają.
Mario.
<laughs> No właśnie tak czekałem, aż będę mógł się <laughs> wypowiedzieć, bo <laughs> ciężko mi było się w was wkleić.
Mario, to, to, to się wchodzi w zdanie, tu trzeba wchodzić w zdanie, żeby coś powiedzieć. To jest jak na debacie.
Eee, no, ale y, z, od początku.
<laughs>
Uważam, że y, gdyby te sklepy robiły takie zestawy na zasadzie musisz kupić konsolę, pady i trzy dowolne gry, no to jeszcze tam spoko, bo wybrałbyś sobie coś, w co albo cię interesuje, albo w co chciałbyś rzeczywiście zagrać.
Tak, to jest dobry pomysł, tak.
A oni dobierają ci gry, które, umówmy się, jeżeli ktoś kupuje grę i, znaczy jeżeli ktoś kupuje konsolę, ale jest zwykłym takim niedzielnym graczem, to Returnal, no wątpię, żeby mu podszedł ro, taki Souls-lowy shooter.
No, no.
Zresztą sam grałeś, to sam wiesz najlepiej.
Tak.
To jest jedna kwestia. Albo to są gry typu Star Wars Squadron, które już dawno ograłeś na PlayStation cztery.
I które teraz jest na, na, na plusie są. Teraz jest plus, plusie Squadrons.
I tak, i teraz są w PlayStation Plusie, także to jest jeszcze duży problem, że z jednej strony mówimy, ok, trzy gry pięćset złotych teoretycznie się opłaca, ale z drugiej strony jak się przyjrzeć, to kupisz te gry na używanym rynku za dwieście wszystkie, nie? I to jest duży problem.
No, no.
No.
Mnie trochę też odrzucają te ceny, to jest tych, tych zestawów. Z jednej strony wydajesz trzy tysiące złotych na konsolę, którą będziesz miał na kolejnych parę lat. To jest okej, spoko i szczególnie, że korzystasz z niej pewnie częściej niż rzadziej. Wiadomo już, że te pierwsze konsole nie mają jakichś takich wad, jak to było na przykład z PlayStation trójką, że ten pierwszy, pierwszy rzut konsol był jakiś tam wadliwy.
Tak.
Natomiast no nie ma w co grać na tę nowe konsole. No bo jeżeli ja mam kupić nową konsolę w tym momencie tylko i wyłącznie po to, żeby zagrać sobie Valhalla w sześćdziesięciu klatkach, albo zobaczyć więcej szczegółów w Milesie Moralesie, który trwa cztery godziny, no to ja wolę po- poczekać, bo liczę na to, że e, albo te konsole ciut stanieją, i znaczy stanieją,
Tak.
Mhm.
po prostu nie trzeba będzie ich kupować w zestawach przede wszystkim, z grami, które mnie kompletnie nie interesują, albo Um, tak jak tutaj zrobili, jakąś wersję Slim, jakąś wersję Pro.
Mhm.
No dopóki nie będzie jakiejś takiej naprawdę gry, w którą chciałbym zagrać i, i które...
Ja wydaje mi się właśnie, że właśnie tak też o czym, o czym Mario mówisz, że dopóki nie będzie system sellera tak zwanego, to się chyba tak nazywa w takiej nomenklaturze konsolowej, to te konsole e, wydaje mi się, że tak nie będą wchodzić, chociaż, chociaż zaraz omówimy sobie wyniki sprzedaży, to sprzedaż wygląda naprawdę bardzo dobrze i to, to jest lepsza sprzedaż niż na początku PlayStation cztery, więc jakby Sony ma, ma, ma sukces.
Będą trzymały te ceny. Mhm.
Natomiast wydaje mi się, że takim system sellerem może być właśnie Horizon, o czym mówiliśmy w poprzednim odcinku, no, czy w przyszłości już patrząc, nie wiem, Spider-Man, Last of Us, nowy Uncharted, nowy ekskluzyw.
Mhm.
Na razie, ale dopóki, mi się, ja powiem z swojej perspektywy, ja bym nie chciał, nie chciał się cofać do, do P S cztery, no bo jednak szybkość tego dysku S S D i możliwość gry w sześćdziesięciu klatkach prawie w każdej grze, która ma do tego możliwość, jednak dużo daje i ciężko byłoby mi się teraz wrócić. Natomiast rozumiem was, że nie, nie chcecie teraz wydawać kasy, bo nie będzie nowych gier, takich stricte tytułów ekskluzywnych, właśnie w stylu Last of Us, Spidermana.
No bo się nie opyla, nie? Po prostu.
To o to chodzi.
To, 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 by, to, to by się tam udało gdzieś ten preorder wbić, nie? Że, że to by się udało faktycznie kupić tę konsolę za taką cenę, za jaką ona była i z jakimiś tam dodatkami, które sobie sam chciałeś, nie?
Tak. Tak, bo wydaje mi się, że możemy tego nawiązać. Jakby konsola dzisiaj była dostępna w sklepie za te dwa trzysta, to byście mogli, to byście ją kupili.
No, to pewnie, to pewnie.
Tak mi się wydaje, że tak by było.
Tak, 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 tak.
To wtedy tak, no bo to była realna cena, o której wiedzieliśmy od początku, nie?
Właśnie bez tych...
Samego.
Yy, jak, jak Sony wypuściło, nie?
Bez tych gier, bez tego wszystkiego rzeczywiście to by, to, to, to by miało sens, no bo te gry mnie w ogóle nie interesują i mam takie poczucie, że wydam kilkaset złotych więcej tylko po to, żeby teraz mieć konsolę, a której tak naprawdę de facto w tym momencie nie potrzebuję, bo wszystkie gry, w które chcę zagrać, no to gram na P S cztery, nie?
Mhm. Tak.
I umówmy się, nie jestem jakimś takim y, purystą, że muszę grać tutaj w sześćdziesięciu klatkach, w piękniejszym obrazie. Jasne, jakby to było, to fajnie, ale spo, skoro tego nie spróbowałem, to mnie w tym momencie teraz jakoś do tego nie ciągnie. Ja mam jeszcze PlayStation cztery Pro, więc te niektóre gry wyglądają tam trochę ładniej. Natomiast yy, wymieniłbym ze, z jednego względu, jak odpalam, nie wiem, Warzona czy cokolwiek innego, to tam dwa migi yy, w tym silniku się odpalają i po prostu mam wrażenie, że ta konsola zaraz odleci.
<laughs> W sensie dźwięk odrzutowca, tak?
Tak, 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 tak. Po prostu jest kosmos jakiś.
No to prawda, to prawda. Chociaż u mnie w P S cztery ona nie chodzi aż tak głośno, co jest dla mnie ciekawe. Eee, nie wiem, z
Tak,
Bo to jest jakaś wada
czego to wynika.
ale to jest, to jest...
produkcyjna przy, w P S cztery Pro przy, przy tych silnikach.
Tak.
A, okej, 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 okej. No tak.
Znaczy wiatrakach, silnikach.
Ale panowie, też trzeba trochę zwrócić uwagę na to, że pamiętacie, jak była premiera nowych konsol, no śmieliśmy się, że ten Xbox tam się dymił, tak, że był ten jeden felerny egzemplarz Xboxa, ale mijało już pół roku i nie było takiej afery z nowymi konsolami.
Było, no.
Pamiętacie może przy, Boże, to było przy Xboxie, przy Xboxie trzysta sześćdziesiąt, była ta, ta czerwona lampka śmierci, nie? Na razie wiadomo, konsola ma pół
Tak, było.
Tak.
roku, więc w sumie to się jeszcze nic nie może wywalić. Natomiast na razie nie było takiej ani przy Xboxie, ani przy P S pięć, żeby faktycznie coś było, weszła jakaś masowa wada, że te konsole są masowo zwracane. To jest dobry, duży plus i wydaje mi się, że już fajnie, że osiągnęliśmy ten poziom produkcji, że już nie trzeba się bać kupować nowego, nowego sprzętu.
Dokładnie, wiesz, mi się wydaje, że to jest jakieś do, do, doświadczenie u deweloperów z tym wszystkim, nie?
To prawda, to prawda, no wiadomo.
Że oni sobie... Mm, no bo jakby pewnej bariery technologicznej nie przeskoczysz. W sensie masz jakąś technologię, którą dopracowujesz, a nie tworzysz całkowicie nowej, nie?
Tak.
I myślę, że to z tego wynika, że gdzieś tam w poprzednich latach oni się przesiadali z jakiejś technologii na kolejną technologię i tak dalej i dlatego były pewne jakieś niedopracowania, a teraz to już się zawęża trochę to pole coraz bardziej i, i z tego to wynika, że jest lepiej po prostu.
Tak. Panowie, tylko tak jeszcze ad vocem powiem, że wszedłem teraz na jedną stronę właśnie jednego ze sprzedawców i na przykład Xbox Series X jest dostępny za dwa tysiące czterysta od ręki, bez żadnego zestawu.
Mm, a jakie tam były wyniki sprzedaży?
To jest ciekawe, że wiesz, Xboxy sobie wiszą, ale jednak na piątkę, wiadomo, Polska jest krajem PlayStation, no bo jednak od, wiesz, wiecie, od lat P S dwa, P S trzy, tak, tak, ale, ale Xboxa można kupić od ręki.
No, to prawda. No to ciekawe. No to widocznie Xbox aż tak nie schodzi, no.
No to, to też, też o czymś świadczy, że, że właśnie ludzie chętniej sięgają po, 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 po to PlayStation.
No, no.
Zresztą ym, bardzo często ludzie mają też komputer, na którym grają w gry, a konsola jest jakimś tam dodatkiem.
Tak, tak.
No a tak naprawdę wiemy dobrze, że nie ma żadnych ekskluzywów na Xboxa, bo we wszystko, co masz na Xboxie, pograsz też na
Będzie na
Tak.
kompie i na odwrót.
peceta, to prawda, to prawda. To jest duży minus, myślę.
Przy minus i
Znaczy,
Mm.
plus, z jednej strony możesz...
znaczy, no, no tak, no, no, no.
Teraz to właśnie możemy też nadmienić, bo ale może zacznijmy najpierw opcję nowej generacji. Jeżeli, jeżeli te konsole kosztowałyby tyle, ile kosztowały, powinny kosztować na premierę, to wydaje mi się, że każdy z nas by już tę konsolę, konsolę miał.
Tak, wydaje mi się, że taki jest wniosek.
To prawda, ale wiecie co? Z drugiej strony, yy, jeszcze można a propos tej ceny, yy, no mówimy, że trzy tysiące złotych za konsolę to jest za dużo, a telefony chodzą po pięć tysięcy, po cztery tysiące, wychodzi nowy model telefonu i kosztuje jakieś astronomiczne pieniądze.
Jeżeli chcesz mieć flagowiec oczywiście, tak?
Tak, jeżeli mówimy o flagowcu, no wiadomo, nie mówię tutaj o Xiaomi, czy, czy Oppo, czy jakichś takich telefonach,
No tak, tylko te ceny tych telefonów jednak też szybko spadają, nie? To jest rok i masz tę cenę telefon za tam połowę mniej, czy nie, czy za tysiaka mniej, czy cokolwiek, nie?
Bo wychodzi nowy model, tak? Bo wychodzi nowy model, dokładnie.
No, no tak, tak, tak.
bo, bo wychodzi nowy model, ale z racji tego, że ostatnio gdzieś tam się przymierzałem do jakiegoś telefonu, to ja właśnie jakbym chciał kupić jakiś sobie telefon, powiedzmy nie flagowy, teraźniejszy, ale flagowy powiedzmy rok czy dwa lata temu, to też bym musiał zapłacić dwa, dwa i pół tysiąca złotych, tak, jeżeli chodzi o jakieś tam marki typu, nie wiem.
Mario, te telefony zmieniasz, kurczę, tak szybko, że ja już nie ogarniam.
To prawda, to prawda, to prawda.
<laughs>
Już dopiero zmieniałeś telefon.
Czy ja wiem? Co trzy lata, no mniej więcej.
No dobra.
Jakoś szybko
<laughs>
No.
te trzy lata lecą, jakieś, ja nie wiem, pętla czasowa nas dopadła.
To nie, to nie iPhone, to nie iPhone, że się nie psuje, tak?
No tak.
<laughs>
No.
Panowie, dobrze, to mamy konsolę zamkniętą.
No.
A, mamy, dokończ, tak, dokończ, dokończ.
E, a propos tych wyników sprzedaży, no to tam ten PlayStation chyba sprzedało ile? Z osiem milionów, tak?
osiem milionów, Xbox chyba połowę mniej, jakoś tak.
Dokładnie. I do tego mamy Nintendo Switch, które sprzedało osiemdziesiąt.
No, to to wiele mówi. No.
Tak, ale no Nintendo wiadomo, jest dłużej w premierze, no jednak fa- fajne jest to Nintendo, że jak oni te, te, gry, te gry wychodzą, tam różne te remake'i z Wii i ten, i to jest taki jedyny handheld na rynku, nie? Jeżeli ktoś nie chce mieć konsoli stricte
Mhm.
To prawda.
stacjonarnej, to taki Switch to jest super, super opcja. Też się przez chwilę wahałem nad Switchem, natomiast tam nie ma, ja nie jestem aż tak fanem gier japońskich, więc ja nie wiem, czy ja bym się po prostu odnalazł w, w, tej, w tych tytułach.
Prawda, ale oni mają trochę monopol teraz na ten rynek właśnie, nie?
No, to prawda, tylko że tak jak mówisz, no te gry, jedyne co mnie tam interesuje, to ograć Zeldę, która pewnie e, jest jedynym takim tytułem dla mnie.
Tak. Tak.
Natomiast czy warto kupować konsolę dla jednej gry, no to wiadomo, że
Tak, bo tam to jest...
Jakieś Pokemo- Pokemony, jakieś coś tam na tego Switcha. Jest trochę tych gier.
Tak, jest dużo Mario, oczywiście, że jest sporo gier, tylko nie wiem, czy wiesz, czy aż tak jest to mój target, jeżeli chodzi o, o gry.
To bardziej myślę, w sensie może trochę na wyrost ta będzie opinia, ale że to taka konsola bardziej dla nastolatków, którzy jadą sobie do szkoły albo jadą w jakąś podróż sobie, wiesz, popykać na tego, że właśnie doroślejsze jakieś osoby bardziej uderzają w PlayStation czy w Xboxa, nie? No ale nie, może,
Też, ale wydaje mi się, że
to prawda, ale też wydaje mi
może trochę na wyrost ta opinia.
też te osoby, które się zakochały właśnie w japońskich grach.
się, że
Mi się wydaje, że to jest nawet niezależnie od wieku, tylko ci, którzy grali, nie wiem, na P S dwa, czy mieli wcześniej Wii i grali w te J R P G japońskie, czy tam właśnie Mario, to wydaje mi się, że to jest dla nich konsola.
No też, no na pewno. Mhm. Mhm. No może tak. No.
i to jest przede wszystkim chyba nie, nasz, nie na nasz rynek konsola. Jasne, że znajdą się tutaj ludzie, którzy, którzy kupują, kupują Switcha, natomiast raczej to jest chyba właśnie Japonia, Chiny i tamte klimaty,
Tak, też mi się tak się wydaje.
No Stany pewnie też Zjednoczone, myślę, że tam też jest
moim zdaniem.
Tak, oczywiście, że tak.
Switch dość popularny, nie? No, ale to prawda.
No, dokładnie.
Panowie, jeszcze a propos cen, a propos, dostaliśmy nowa, nową generację, dostaliśmy też nową cenę, nowe ceny gier. Na P S cztery i Xbox One ceny są jeszcze normalne, czyli tam dwieście osiemdziesiąt, sześćdziesiąt, jakoś tak te ceny się w nowych gier e, uplasowują. Natomiast na nową generację cena bazowa to jest trzysta trzydzieści złotych, mniej więcej. Teraz widziałem, że raczej to jest za trzysta dwadzieścia, ale to są ogólnie ponad trzysta złotych cena. To jest dużo, szczególnie na nasz portfel polskiego konsumenta, no bo jeżeli przeliczymy sobie te pieniądze na portfel amerykańskiego konsumenta czy, czy, czy niemieckiego, no to są o wiele mniejsze pieniądze i o wiele mniejsze Niemiec musi na to odkładać. Natomiast my, Polacy, no czujemy się pokrzywdzeni w tym stopniu, no bo to jest duży przeskok. Jeżeli kupowaliśmy nową grę za dwieście pięćdziesiąt złotych, ja patrzyłem ostatnio, Last of Us dwa kosztowało mi tam dwieście czterdzieści złotych, no a teraz jakby wchodził nowy Last of Us, kosztowało mnie stówę więcej na przestrzeni roku. No to to są naprawdę duże pieniądze.
No, to prawda.
To jest jedna trzecia ceny, tak?
To są spore pieniądze. Są spore pieniądze i myślę, że w Polsce jeszcze bardziej rozrośnie się rynek gier e, używanych, z takich, wiesz, second handów, nie?
Tak.
Że będziesz odkupował grę od kogoś, kto już ją przeszedł, to ją sprzedaje za niższą kwotę po prostu. No bo nie będzie się zwyczajnie opłacało kupować gier w takiej cenie. No sorry, trzysta pięćdziesiąt złotych za grę to jest mega dużo. Jakby ja pamiętam gry, jak kosztowały gdzieś tam, nie wiem, nie chcę, żeby to zabrzmiało, jak kiedyś to
Tak.
sto pięćdziesiąt.
było, ale po sto pięćdziesiąt właśnie, po sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt złotych. No to to jest...
Pamiętam dwieście złotych G T A, G T A pięć na premierę kupowałem w dwa tysiące trzynastym roku.
I to, i to już wtedy się mówiło, że dwieście złotych to jest jakiś kosmos cenowy, no a trzysta pięćdziesiąt no to come on, to jest jedna,
dwieście złotych.
Znaczy powiem wam szczerze,
jedna szósta ceny, nie, nie, nie wiem czy dobrze, że jedna szósta, jedna ósma ceny konsoli? No, dramatycznie duże
No, z
no,
pieniądze.
matematyki nie jesteśmy dużo, no ale kupisz takie trzy cztery gry i już masz kurczę połowę albo nawet więcej niż połowę ceny konsoli.
No.
To jest mega.
No, no właśnie, no dokładnie, dokładnie.
yy, znaczy ja powiem wam, nie wiem jaka by musiała wyjść gra na premierę, żebym kupił ją za te pieniądze. Nie mam bladego pojęcia. Powiem wam szczerze, że mm, kupiłem, znaczy kupiłem.
O Iron Manie Mario gra. <laughs>
No tak, <laughs> wiadomo. E, zastanawiałbym się nad drugim, zastanawiałbym się nad drugim Spider-Manem, ale to, to są jakieś takie pojedyncze tytuły. E, teraz mam za każdym razem coś takiego, że jak wyjdzie jakaś gra nowa, to po prostu poczekam ten miesiąc, dwa, trzy i kupię ją właśnie z drugiej ręki
No.
Mhm.
za sto, sto pięćdziesiąt złotych mniej, tak?
No dokładnie.
Tak jak teraz poczekałem na Valhalla, umówmy się, tam nie było jakiejś nie wiadomo jakiej fabuły, e, nie wiadomo co, jakie spoilery mogłyby mi wyjść.
Dlatego... Mhm. Tak.
E, to nie jest The Last of Us dwa, e, w które trzeba zagrać jak najszybciej, więc yy, można sobie spokojnie poczekać, tak?
Tak.
I, i kupić tą grę za dużo, dużo mniejsze pieniądze.
Mhm.
Co pewnie odbija się też na tym, że te gry kosztują teraz tyle, ile kosztują, tak? E, bo gdyby kupowali pewnie ludzie więcej gier, to te ceny by tak nie rosły.
Mhm.
Chociaż moim zdaniem z drugiej strony można spojrzeć.
Ludzie kupują dużo gier. Wydaje mi się, że są dużo, dużo sprzedają ludzie firmy gier. Wydaje mi się, że ta akurat sprzedaż nie jest mała, ale mi się wydaje, panowie, że w momencie teraz, jak te gry kosztują trzysta trzydzieści złotych, to kompletnie nie opłaca się kupować w dystrybucji elektronicznej, no bo masz te, kupuję, jak ja teraz kupiłem tą Returnal za trzysta trzydzieści, sprzedałem za dwieście sześćdziesiąt, czyli gra mi kosztowała tam siedemdziesiąt złotych, czyli to, to jest fajna cena. Natomiast jak miałbym kupić ją elektronicznie, to ani jej nie sprzedam, ani jej całej nie skończę, no to jestem, jestem w dupie, tak przysłowiowej.
No.
To prawda.
Więc teraz w ogóle kolekcjonowania gier nie opłaca się, no bo wydajesz takie pieniądze, a no to jest taki kapitał zamrożony i tak on ci spada.
To, no.
To jest jeszcze przez inflację zżerane i przez, przez spadek.
Prawda. Ale wiesz, zresztą jak kolekcjonujesz gry, to nie kolekcjonujesz tam zwykłego pudełka, tylko kupujesz sobie jakiś steelbook czy coś takiego, nie?
Oczywiście, tak.
To, to bardziej w tę stronę. To się kompletnie nie opyla, wiesz, tak jak mówisz, ani elektronicznie, ani, ani kupowania pudełek, żeby je zatrzymać dla siebie po prostu.
Ja mam, ja mam dużą bibliotekę gier na P S cztery, ale tylko i wyłącznie dlatego, że zawsze wyszukuję jakieś perełki po dwadzieścia, po trzydzieści złotych, na które mi nie szkoda pieniędzy i po prostu ogrywam.
Elektronicznie, tak, oczywiście, tak, to, mhm, tak.
No to tak, to wtedy tak. No to jak mówimy o premierach, nie?
I, i, wtedy, i, i wtedy sobie ogrywam. Można dorwać jakieś tam rzeczy na, e, jakieś tam rzeczy na Black Friday, czy na jakieś tam inne Days of Play i, i wtedy rzeczywiście można fajne, za fajne pieniądze kupić grę.
Mhm.
No my tak przecież kupiliśmy World War Z, tak, za jakieś
Tak, dwadzieścia złotych chyba, czy tam coś takiego.
No, tam dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych, czy coś takiego i
Metro było niedawno za jakieś, te, to, to, to nowe Exodus było za jakieś śmieszne pieniądze.
Tak.
no,
To pięćdziesiąt złotych chyba, czy tam
Idzie,
dokładnie, więc
czterdzieści.
i, idzie okazja jakieś wyłapać, tylko wiesz, no chodzi nam o gry typowo na premierę, nie? Że one
Tak, tak.
to prawda, to prawda.
mają, będą, no na, na pewno ich nie znajdziesz na jakichś okazjach albo na czymś takim, nie? To będzie w najlepszym momencie to może będzie rok czasu, jak ta gra gdzieś spadnie, na jakąś obniżkę wpadnie, nie?
To prawda.
Na jakiś Black Friday właśnie czy gdzieś, nie?
Ale panowie, tak jeszcze kończąc już tak ad vocem, czy uważacie, że te trzysta trzydzieści złotych, ile w tym faktycznie jest e, potrzebna ta podwyżka? No bo jednak nagle taki skok, skok podwyżki tych cen, wydaje mi się, że aż tak nie wzrosły ceny produkcji tych gier, czy tam pensje pracowników, czy studio, czy coś.
Mhm.
Wydaje mi się, że no jednak twórcy zobaczyli, że gracze kupią grę.
O, padł mi, jak coś.
Dobra, też będzie, Mateusz będzie, Mateusz będzie duchem.
No dobra. Mhm.
<laughs> Że wydaje mi się, że twórcy zobaczyli to, że gracze niezależnie za jakie pieniądze i tak tę grę kupią. Wydaje mi się, że to jest powodem podwyżki tych cen, że tak czy siak podwyższymy te ceny i tak gracze to kupią.
To prawda, to prawda, no, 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 gdzieś tam jakoś, no jakby, no nie wiem faktycznie, co by miało kosztować, w sensie co by miało się zmienić na tyle, że te ceny aż tak e, drastycznie wzrosły.
To prawda, zgadzam się z tobą.
Rozumiem jakąś podwyżkę, nie wiem, o dwie dychy czy coś takiego, no ale od razu tak z bomby o stówę podrzucać cenę, no to dziwne to jest dla mnie. Ja rozumiem, że nowa generacja, ale wiesz.
I nie chcę was martwić, ale nie chcę was martwić, ale te gry nie stanieją, tylko wręcz przeciwnie, będą drożeć. I nie zdziwię się, jak za, nie wiem, cztery pięć lat dojdziemy do pułapu, gdzie gra będzie kosztowała czterysta złotych. Naprawdę.
Myślisz, że to będzie aż tak rosło? No a może wtedy pensje, może pensje wzrosną.
Myślę, myślę, że tak. Tam jest, wiesz, <laughs> tak. Sky is the limit dla nich tak naprawdę, no. Kiedyś wydawało się, że dwieście czterdzieści złotych za grę to jest jakiś ha-, hardcore, już nikt tego nie przeskoczy.
Tak.
No i pokazali nam chwilę później, że gry wychodziły po dwieście osiemdziesiąt, teraz po trzysta trzydzieści. Zaraz wyjdzie jakiś ekskluzyw za trzysta pięćdziesiąt. E, ktoś przeskoczy, to wyjdzie G T A sześć za trzysta siedemdziesiąt. Zobaczycie, tak będzie.
Oj, no nie zdziwiłbym się, nie zdziwiłbym się, jakby G T A wyszło za trzysta osiemdziesiąt złotych.
Prawda.
To by było naprawdę już mocne.
No.
Ale pamiętacie jeszcze niedawno, przecież za trzysta złotych to się kupowało grę w Steelbooku i dostawało się jeszcze, wiecie, jakiś tam super dodatek, nie?
G T A pięć za tyle wyjdzie.
A teraz trzysta złotych to dawa, dawaj, żeby mieć
Tak, jakąś wersję deluxe. Tak.
Tak, to prawda, to
podstawkę, nie?
Tak, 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 to prawda.
prawda, to prawda. Nie, chore są te ceny. Jakby myślę, że to, to, to może być najlepsze podsumowanie. Chore ceny, po prostu.
No niestety, tak, kochani, tak to wygląda i wydaje mi się, że no, nie ma innej możliwości teraz jak kupowanie gier.
Na kogo na to stać?
Jak ktoś chce kupić na premierę, na przykład ja chcę kupić Ratcheta na premierę, kupię go na premierę za trzysta dwadzieścia złotych, przejdę go w dwa tygodnie, czy tam półtora tygodnia, no i go sprzedam za dwieście pięćdziesiąt, coś takiego. I wydaje mi się, że to jest jedyna opcja, albo czeka się tam miesiąc, czy tam trochę dłużej i kupuje się używkę, albo kupuje się nówkę i ją się sprzedaje po przejściu, no bo nie ma sensu ją trzymać na, na półce.
Jestem pewny, że tak wielu ludzi będzie robić po prostu, bo przynajmniej tutaj u nas jakby no, na wschodzie Europy, że wielu ludzi tak będzie robić, bo to zwyczajnie nie są ceny na nasz portfel europejski,
Tak.
To prawda, to prawda.
wschodnioeuropejski.
Kochani, bardzo wam dziękuję za kolejny odcinek pogadankowy. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tych wysokich cenach gier. To by było na tyle w kolejnym odcinku podcastu FanCast. Trzymajcie się. Hej, hej.
Na razie.
Siema.